Zamknij oczy lub pozostaw je otwarte. Weź kilka głębokich wdechów i wydechów. Możesz się położyć, zrelaksuj się lub po prostu słuchaj tego nagrania w dowolnych okolicznościach. Co jeśli wiadomość, na którą czekasz, przyjdzie do ciebie w ciągu kilku następnych godzin? Co jeśli osoba, od której pragniesz otrzymać wiadomość, myśli o tobie właśnie teraz i planuje do ciebie napisać? Co jeśli ta osoba zastanawia się, jak ubrać w słowa wszystkie uczucia, które pragnie wyrazić? Co jeśli wiadomość, którą pragniesz otrzymać, zmieni twoje życie o sto osiemdziesiąt stopni? Co jeśli już nigdy nie będziesz musiała czekać na wiadomość od tej osoby, bo będziecie w nieustannym i ciągłym kontakcie? A co jeśli twoja konkretna osoba właśnie teraz trzyma telefon w ręce i patrzy na twoje zdjęcie? Uśmiecha się, tęskni za rozmowami z tobą i jest tak bardzo spragniona kontaktu. A co jeśli wiadomość, którą otrzymasz, będzie nawet lepsza niż przypuszczałaś? I co jeśli to ta osoba czekała od dłuższego czasu na wiadomość od ciebie? Co jeśli oboje w tym samym czasie próbowaliście przyciągnąć od siebie wiadomości? Co jeśli pochwalisz się wiadomością, która przyszła, z innymi osobami, dla których staniesz się nadzieją i największą motywacją? Czy potrafisz sobie to wyobrazić? Co jeśli tej nocy nie zaśniesz, bo będziesz tak bardzo podekscytowana i szczęśliwa, że ty i twoja konkretna osoba jesteście ponownie w kontakcie?
A co jeśli obudzisz się rano i pierwsze co zobaczysz, to imię Twojej konkretnej osoby na pasku powiadomień na swoim telefonie? Co jeśli wiadomości od tej osoby staną się codziennością? Co jeśli będziesz dostawać tyle wiadomości od Twojej konkretnej osoby, że nie nadążysz ich odczytywać? Co jeśli to wszystko dzieje się właśnie teraz? Co jeśli za każdym razem, gdy nie widziałaś żadnego ruchu w swojej rzeczywistości, ta osoba nie mogła przestać o tobie myśleć i tak bardzo pragnęła do ciebie napisać? Pozostań w tym stanie jeszcze przez chwilę. Poczuj te wszystkie emocje, które czułabyś, gdybyś otrzymała wiadomość, na którą czekasz. I bądź pewna, że to nastąpi. A nastąpi to szybciej niż myślisz. Możesz wrócić do tego nagrania za każdym razem, gdy poczujesz na to ochotę, lub możesz posłuchać go tylko raz i to będzie w zupełności wystarczające. Życzę Ci cudownych, wspaniałych manifestacji.